Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj dwudziestego szóstego grudnia, no i jak to codziennie pokażę widzowie oczywiście nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba na kanale, mega, mega wielkie dzięki za to, no i oczywiście zapraszajcie mnie do, do znajomych, bo codziennie tutaj na odcinkach przyjmujemy, a potem gramy sobie na przykład fajne gry na streamie i jest całkiem spoko. No i co widzowie, lecimy na sklep, ja wam jeszcze przed startem miłego dnia chciałem życzyć, no i co, obczajamy. Widzowie, jeszcze tak na początek, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, e, wielkie, wielkie, mega wielkie dzięki za to. No i przechodzimy do sklepu. A co dzisiaj mamy? Uwaga, trzy, dwa, jeden. Dzisiaj w sklepie są dwie nowe emotki z serii Ikon. Eee, wow, naprawdę ciekawe. Eee, po pierwsze, mamy emotkę Trzęść i Tnij. Jest to synchro emotka. Eee, zbicie piony, takie ukłon, walka, pociągnięcie. Co to widzę za emotka? Pierwsza zdrada rani najboleśniej. Ej, jestem strasznie ciekawy tego. Mm, skąd są te emotki, widzę, bo może to jest z jakiegoś filmu. Dajcie znaka w komentarzu, jeżeli kojarzycie te ruchy. Yy, jest to synchro emotka, czyli dwie osoby ją robią, czyli prawdopodobnie tutaj walczymy i tutaj, nie wiem, piątkę zbijamy? Ciężko powiedzieć. Idziemy widzowie dalej. Mamy sztama i szpagat, czyli mm, piątka prawdopodobnie. Dokładnie, piona, cyk, cyk, jakieś przywitanie i szpagat, widzowie. Ej, sztos. Zawsze rozciągaj się przed synchro szpadak, szpagatem, widzowie. E, jest ta emotka za trzysta i to też jest za trzysta, czyli są to najtańsze emotki z serii ikon, jakie mamy w grze, jeżeli się nie mylę. Ej, ciekawa sprawa. Dajcie znaka, e, jeżeli wiecie, skąd są te emotki. Jak dla mnie, naprawdę coś nowego, coś nowego to na pewno, e, plus za trzysta, plus że synchro, kurczę, naprawdę ciekawa rzecz. E, idziemy dalej, mamy pakiet Galaxy, widzowie, skin Galaxy jest już z nami naprawdę całkiem sporo. Mm, tak, no i o co w nim chodzi? No jest to skin Galaxy, e, mamy w Fortnite trzy skiny Galaxy, mamy skina Galaxy'ego e, męskiego, który był pierwszy, to był drugi skin Galaxy i trzeci był odświeżony, e, podobny do tego całkiem, e, no oczywiście troszeczkę inny, mm, tam był chyba pod koniec drugiego chapteru. Jeszcze taka lotnia, e, Celestia i Gwiezdne Uderzenia, widzowie, plus skórka do broni kosmic-, kosmiczny <clears throat> zwiadowca. Ej, spoko wygląda ten Galaxy. Nie wiem, jak wam się podoba, jak dla mnie git. Idziemy dalej, widzę zestaw drużyna Stars. Jest to yy, zestaw z serii Legend Gamingu yy, i co się w nim znajduje? Chris yy, Redfield, chyba tak się czyta, widzowie, jeżeli źle to przepraszam. Yy, ma on dwa style, taki, o, taki powiedzmy waleczny i taki bardziej w takim, wiecie, stroju, no normalnym stroju takim, nie? Jak się wychodzi na przykład na ulicę. Do tego mamy zielone yy, drzewko, zielone zioło się to nazywa, yy, prosto z gór Arklay, widzowie. Yy, no może być też ono, <laughs> może zmienić kolory na czerwony i na niebieski, yy, więc tak, dokładnie, może mieć inne kolory. Dajcie w ogóle znaka tak samo, skąd, z jakiej gierki to jest, widzowie, co robiło to mm, drzewko, bo ja w sumie nie, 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 nie ten, nie pamiętam do końca. Dalej, Jill Valentine, yy, Jeżeli źle czytam tak jak mówię, przepraszam widzowie, jest druga w nocy. E, tak, mamy tutaj takiego skinka, mm, ona jest jakby z policji, z tego co widzę, oficer. E, oraz mamy jeszcze do niej drugi zestaw, drugi, drugi styl e, w takim bardziej wyposażeniu. E, no i jeszcze do tego możemy, widzę, otrzymać e, ekran wczytywania e, i widzowie zabawcze klawisze, czyli taką maszynę do pisania. Do tego mamy, widzowie, wypruwacza, ogłuszacza, czyli dwa kilofy mm, po osiemset, jeżeli się nie mylę, tak jest, właśnie tak wyglądają. E, i przechadzka z parasolką. Ej, mam tu emotkę, lol. Nice, widzowie. No, jeszcze pokażę wam dźwięki. To jest pierwszy. I to jest drugi. Tutaj takie elektryczne, tu takie metalowe. Idziemy dalej. Dyspozytorkę za tysiąc dwieście V-dolców. Można zdejmować jej hełm i słuchawki, w sensie kominiarę, kominiarkę, e, czapkę i słuchawki oraz można zmieniać kolor jej stroju z niebieskiego na taki, powiedzmy, zielony. E, no i ona ma też plecak, który jest, widzowie, reaktywny. Mm, Im więcej chyba zadamy obrażeń, tym jest jakby bardziej kolorowy. Jeżeli się nie mylę, tak to działa. Do tego skinek osika za osiemset. E, Naprawdę, jak za osiemset? Myślę, git, widzowie, git, git. Do tego mamy potańcówkę w maślanej. Oj, widzę, muszę wam to puścić na fulla. E, To jest muzyczka, która moim zdaniem jest jedna z lepszych w grze. Sami zobaczcie. To jest to, widzowie. To jest dobre. Dokładnie. I to chyba było ten, tak, w drugim chapterze, dokładnie. Dobra, już zmieniam, już wiem, że jest głośno, sekunda, gdzie jest muzyka? Muzyka piętnaście chyba była. Dobra, widzę, wracając, elektryczne podrygi za osiemset yy, V-dolców, emotka nie wiem, za dwieście, jak ktoś robi miniaturki w Fortnite, to to może być spoko do tego. No i jeszcze emotka orzeł za pięćset. Do tego oczywiście mamy Boba Fetta od wczoraj w sklepie wraz ze szturmowcem imperialnym, którym gra się naprawdę przyjemnie. Dzisiaj nagrywałem nim odcinek, w ogóle dzisiaj fajny odcinek na kanale, widzowie. Niektórzy, myślę, się uśmieją. Emotka ciemna strona i Y-Wing, tak samo Kigafi, statek Boba Fetta, no to co było wczoraj, widzowie, czyli nowy skin Boba Fetta wraz z emotką system namierzający aktywny, czyli tutaj, no, zejście na oko i plecak tutaj jetpack. Widzowie, co dalej? Mamy zwycięzców królewskich koncepcji, czyli dwa skiny, które weszły do sklepu dwa czy trzy dni temu. Oczywiście Spidermana bez drogi do domu, widzowie, zestaw Matrixowy, Biały Królik. Tak samo mamy wszystkie tutaj zimowe skiny, które mm, były przez ostatni czas. Świąteczny Winterfest w Fortnite, e, Mikołajki, elfki, no dosłownie widzę tutaj wszystkie skiny, które mm, weszły do sklepu przez ostatni czas. Pierniki, lizaki, e, psa widzowie mikołajowego, napastniczka, crackshota, w sensie łupiorzecha, e, światełek, no wszystko co tutaj widzicie na ekranie, widzowie, e, już to omawialiśmy tyle razy, ja cię kręcę, na pewno znacie na pamięć e, te przedmioty, no i fajne emotki dzwoneczkowe solo i woźnica, e, plus jeszcze pakiety się nie zmieniły z tego co widzę, dalej na przecenie jest pakiet e, Mroczne Odbicia, zestaw, nie pakiet, m, przeceniony o połowę, no i z tego co widzę tutaj nie mamy nic więcej takiego nowego, Ekipaka oczywiście dalej ta sama. Jeszcze w ogóle widzowie ile? sześć dni chyba, nie? Jeżeli się nie mylę. Mm, czy tam pięć, no pięć sześć dni i będzie nowa. Pewnie niedługo ją poznamy. Widzowie, to na tyle w tym sklepie nowe dwie synchro emotki. Jeżeli chcecie subskrybu-, jeżeli chcecie mieć użyć kodu ZAKRZAKYT, subskrybujcie kanał, widzowie, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. No i do zoba-, do zobaczenia później na live'ie i na odcinku. Trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, miłego dnia widzowie, siemaneczko.